Czy zastanawiałeś się kiedyś nad tym, jak wiara może przemienić twoją duchowość? Wiara jest tym, co łączy nas z głębszym wymiarem naszej istoty. Kiedy pozwalamy, aby Słowo Boże kierowało naszymi myślami, jesteśmy gotowi naprawdę wierzyć. W tym sensie językiem tego wymiaru jest sama wiara. Ale czym w ogóle jest wiara? To wybór, którego dokonujemy w głębi serca. Wierzyć lub nie. Nie zależy to od tego, co nas otacza, ale raczej od silnego wewnętrznego przekonania. Ta decyzja wiary może całkowicie zmienić nasze życie duchowe. Opowiem historię, która to zilustruje. Dawno temu w pięciopiętrowym budynku kościół zajmował czwarte piętro, a wyżej na piątym znajdował się bar. Rano, w niedzielę, było spokojnie, ale w nocy, zarówno w niedzielę, jak i w środę, wszystko się zmieniło. Śpiewy kościelne zostały zagłuszone przez hałas dochodzący z baru, co niepokoiło członków kościoła, którzy niedawno rozpoczęli tam swoją posługę. Aby rozwiązać problem, pastor postanowił modlić się przez miesiąc, prosząc Boga, aby położył kres tej przeszkodzie. Ta historia pokazuje nam, jak wiara może nas prowadzić do podejmowania zdecydowanych działań i poszukiwania rozwiązań poprzez duchowość. Wiara nie jest bierna, jest aktywna i przemieniająca. To wiara, że nawet w obliczu trudności możemy osiągnąć głębsze połączenie z boskością. Pomyśl teraz, w jaki sposób wiara może działać w twoim życiu. Jakie decyzje możesz dziś podjąć, aby wzmocnić swoją duchowość? Zastanówmy się wspólnie, w jaki sposób wiara może być motorem transformacji w naszym życiu. Po dwudziestu pięciu dniach modlitw w budynku wybuchł pożar. Co ciekawe, ogień objął jedynie bar. W kościele nie spaliła się ani jedna kurtyna. Po odkryciu, że pastor modlił się o zniknięcie baru, właściciel baru zgłosił go policji. Proboszcz został wezwany do złożenia zeznań. Policjant zapytał: pastorze, czy to prawda, że bar zapalił się z powodu twoich modlitw? Pastor odpowiedział: to prawda, że modliłem się, aby zniknęła krata. Jednak nie wierzę, że stało się to z powodu moich modlitw. Czy naprawdę wierzysz, że ogień powstał dzięki mocy moich modlitw? Policjant odpowiedział wtedy: pastorze, jakie to ciekawe. Właściciel baru wierzy w moc modlitwy, a ty nie. Ostatecznie śledztwo zakończyło się wyrokiem. Sprawa nieokreślona. Bar prawie się nie zapalił dzięki modlitwom tego pastora małej wiary. Najważniejszym powodem, dla którego nasze modlitwy nie są wysłuchane, jest brak wiary. Modlitw możemy odmawiać wiele, jak w przypadku tego pastora, ale jeśli modlimy się z małą wiarą, tracą one siłę. Głoszenie Ewangelii bez wiary jest bezużyteczne. Musimy wierzyć, że Bóg odpowiada na nasze modlitwy i głosić to z ufnością. Słowa, które wychodzą z naszych ust, działają z niezwykłą mocą, jeśli wierzymy Słowu Bożemu i głosimy nasze zaufanie do Niego.
Widzisz, kiedy oglądamy powtórkę meczu piłkarskiego, nie wpadamy w niepokój, nawet jeśli nasza drużyna ma problemy lub przegrywa na tablicy wyników. Podczas Mistrzostw Świata w dwa tysiące drugim roku Koreańczycy skrytykowali zawodnika Hyuna, mówiąc: lepiej się zabij i opuść boisko. To dlatego, że nie wykorzystał rzutu karnego w jednej ósmej finału. Jednak ci, którzy oglądali powtórkę, nie obrazili Hyuna, ponieważ wiedzieli, że ostatecznie reprezentacja narodowa zwyciężyła. Ta pewność wynika z faktu, że znali już wynik. Podobnie to, co mówimy, musi opierać się na wierze, jaką mamy w sercu. Ludzkości trudno jest uwierzyć w Boże obietnice, zwłaszcza gdy jesteśmy zanurzeni w rzeczywistości i okolicznościach, nie będąc w stanie zobaczyć Bożej ręki. Bóg widział, jak lud Izraela wchodził z radością i szczęściem do ziemi Kanaan, krainy mlekiem i miodem płynącej. Dla Boga ta scena była jasna jak powtórka filmu, ale Izraelici uwięzieni w swej udręce i okrutnej niewoli nie mogli tego zobaczyć. W Księdze Wyjścia sześć dziewięć Mojżesz oświadczył to Izraelitom, ale oni nie usłuchali z powodu ucisku i braku wiary. Izraelici szemrali i narzekali z powodu swojej niewiary. Jednak Bóg im obiecał: wprowadzę was do ziemi opływającej w mleko i miód. Bitwy, które mieli stoczyć z siedmioma narodami, zostały już wygrane. Boża obietnica obejmowała rozwiązanie wszystkiego, co przeszkadzało w wypełnieniu Jego słowa. Wyprowadzenie ludu Izraela z Egiptu i zabranie go do ziemi obiecanej było kwestią przeżycia doświadczenia tego, co z góry przeznaczył Bóg. Zaprawdę, obietnice Boga Wszechmogącego się spełnią. W Izajaszu pięćdziesiątym piątym wersecie dziesiątym i jedenastym słowo Pana mówi: jak deszcz i śnieg spadają z nieba i nie wracają, zanim nie nawodnią ziemi i nie sprawią, że zarośnie i zakwitnie, aby wydała nasienie dla siewcy i chleb dla jedzących, tak i ze słowem, które wychodzi z ust moich. Nie wróci do mnie puste, lecz uczyni, co chce i osiągnie cel, z jakim je posłałem. Oznacza to, że Boże Słowo i obietnica zostaną spełnione bez względu na cenę. Przeciwności i przeszkody napotykane w życiu są bitwami już wygranymi przez Boga. Nie ma powodu do strachu ani niepokoju, ponieważ Bóg zapewnia nas, że to, co jest przed nami, zostało już pokonane. Pytanie brzmi, czym jest wiara? Jest to postawa pozostania stanowczym, wiedząc, jaki będzie wynik końcowy, nawet w obliczu trudności. Osoba wierząca pozostaje pewna siebie, wiedząc, że przeszkody nie mogą zmienić wyniku. Nie rozpaczaj z powodu błędów i niepowodzeń, ponieważ masz pewność, że sytuacja się odwróci. Ci, którzy nie mają wiary, pozostają zaniepokojeni nawet wtedy, gdy pozornie wszystko jest w porządku. Brak wiary uniemożliwia mu dostrzeżenie prawdy i w końcu szemra. Zawsze jestem sam, wśród trudności, nie mam dokąd pójść, nie ma dla mnie wyjścia.
Bóg, będąc świadkiem tej sytuacji, zasmuca się bardziej niż sam człowiek. Bracia, pomyślcie o samolocie. Niezależnie od tego, jak szybko pasażer w nim pobiegnie, dotrze do tego samego celu, co samolot. Nic nie może przeszkodzić Bożemu planowi i celowi wobec Jego dzieci. Nawet jeśli życie wydaje się ciemne i ślepe, nic nie jest w stanie zmienić doskonałego planu Bożego. Bez względu na to, jak przeszkody wydają się nie do pokonania, nie mogą one zmienić tego, co Bóg dla nas postanowił. Niezbędne jest posiadanie tego rodzaju wiary. Nawet gdy okoliczności są ponure i nie ma widocznych dowodów, wiara pozwala nam zobaczyć światło w tunelu i wygrać bitwę. Jest to możliwe, ponieważ dwa tysiące lat temu Jezus Chrystus niósł na krzyż Kalwarii nasze przekleństwa, niepowodzenia, frustracje i cierpienia. Dzięki Jego ukrzyżowaniu mamy życie pełne zwycięstwa, tak jak Jezus zwyciężył świat na krzyżu. Jeśli potrafisz duchowo zobaczyć, że twoje życie opiera się na obietnicy zwycięstwa, to jest czas, aby odnieść to zwycięstwo i otrzymać Boże błogosławieństwo poprzez wyznanie wiary. To wyznanie ma moc zasypania wszelkiej przepaści pomiędzy naszą rzeczywistością a Bożą obietnicą. Kto wierzy w Boże Słowo i obietnicę, zmienia sposób mówienia. Boski dobrobyt przyciąga Boże błogosławieństwo. Sekret dobrobytu polega na tym, że Bóg jest Bogiem, który wskrzesza umarłych i powołuje do istnienia rzeczy, których nie ma, jakby już były. Oczy nie widzą, a ręce niczego nie dotykają. Wszystko jest poza tym, czego możemy doświadczyć. Jeśli jednak chcesz zyskać uznanie przed Bogiem jako osoba wierząca, nazwij to, czego nie ma, tak jakby już było. Nawet jeśli jeszcze czegoś nie osiągnąłeś, wyznaj, przez wiarę jestem zbawiony. Moim miejscem jest Królestwo Niebieskie, jestem wybrańcem Bożym. Wybrani przez Boga z obywatelstwem celestialnym, nawet jeśli dopadnie cię choroba, wyznaj Słowo. Słowo mówi, że Jego ranami zostaliśmy uzdrowieni, więc i ja jestem uzdrowiony. Nawet jeśli sukces jeszcze nie nadszedł i nadchodzą próby, utrapienia i cierpienia, aktywnie wyznawaj. Chrystus wybawił nas od przekleństwa prawa, stając się dla nas przekleństwem. Stało się tak, aby przez Jezusa Chrystusa błogosławieństwo obiecane Abrahamowi dotarło do mnie. Jestem błogosławiony i dlatego błogosławieństwo będzie na mnie nadal czekać. Nie możemy powiedzieć tego o własnych siłach, ale możemy zmienić sposób, w jaki mówimy, poprzez wiarę w Słowo Boże. W ten sposób doświadczysz mocy czwartego wymiaru. Jeżeli w dalszym ciągu będziecie posługiwać się językiem zmysłów, intelektu, rozumu i doświadczenia, nie będziecie w stanie żyć mocą Boga. Musisz zmienić swoją wiarę w Słowo i wyznać przez wiarę. Wyznanie wiary czyni cuda. Kiedy byłem młody, zawsze myślałem, dlaczego mój kraj musi żebrać?
Otrzymaliśmy pomoc ekonomiczną, ale dlaczego potrzebowaliśmy także pomocy duchowej? Zdecydowałem, muszę głosić Ewangelię aż po krańce ziemi. Rzeczywistość była jednak zniechęcająca. Kiedy byłem pastorem kościoła w Bandung, często przechodziłem obok Simuna, bo nie miałem nawet pieniędzy na autobus. Dzisiaj proszenie o to młodych ludzi byłoby katastrofą, ale dla mnie nie było innego wyjścia. Moja determinacja, by nieść Ewangelię światu, nie zmniejszyła się. Byłam pewna, że Bóg powołał mnie, abym szła do świata przez głoszenie Ewangelii, ale nie siedziałem bezczynnie. Zapłaciłem cenę, aby spełnić swoje marzenia. Ci, którzy naprawdę wierzą w Bożą obietnicę, robią wszystko, co w ich mocy, aby ją osiągnąć. Jeśli chcesz wiedzieć, czy ktoś wierzy, spójrz, co robi w imię tego, w co wierzy. Dlatego poczułem potrzebę nauczenia się angielskiego, potem japońskiego, a także niemieckiego, aby głosić w Europie. Moje życie ukształtowało się zgodnie z marzeniem, które otrzymałem w sercu. Robiłem wszystko, co w mojej mocy, aby nauczyć się tych języków, aż pewnego dnia zadałem sobie pytanie, czy zwariuję od tak dużej nauki? Myślałem po angielsku i mówiłem po angielsku do tego stopnia, że niepokoiłem ludzi wokół mnie. Ta determinacja i wysiłek pokazują, że wiarą i pracą można osiągnąć wielkie rzeczy. Zaufaj Słowu Bożemu, wyznaj swoją wiarę i postępuj tak, jak wierzysz. Tylko wtedy doświadczysz przemieniającej mocy wiary w swoim życiu. Okoliczności nie pozwoliły mi kupić książki ani uczęszczać do szkoły językowej. Podobnie jak całe pokolenie wojny koreańskiej, nie mogłem zdobyć formalnej edukacji i jedyną możliwością uczenia się była samotność. To bardzo utrudniało naukę. Miałam jednak nadzieję i wiarę, że będę podróżować po świecie, aby głosić Słowo Boże. Nieustannym i ogromnym wysiłkiem udało mi się odwiedzić każdy zakątek planety. Bracia, odwiedziłem pięćdziesiąt dziewięć krajów, prowadziłem dwieście dziewięćdziesiąt krucjat i okrążyłem kulę ziemską sto czternaście razy. Wysłałem sześciuset trzydziestu misjonarzy po całym świecie. Wszystko zaczęło się od wyznania wiary. Nawet w obliczu niesprzyjającej i ciemnej rzeczywistości oparłam się na wierze i wyznałam, że Bóg powołał mnie jako posłańca swojego słowa, abym głosił na całym świecie. Nie zapominajcie, że było to możliwe, ponieważ byłem gotowy zapłacić cenę wiary. Po prawdziwej wierze następuje wyznanie wiary. Prawdziwa wiara porusza człowieka i przemienia okoliczności. Wiara pozwala nam przyciągnąć świat czwartego wymiaru i wizualizować Bożą obietnicę. Wiara to podjęcie decyzji o uwierzeniu, wyznanie ustami i działanie aż do pełnego urzeczywistnienia. Musimy odważnie wyznawać grzechy i iść dalej, wierząc, że dobra walka zakończy się naszym zwycięstwem, bo Chrystus zwyciężył.
Po przemienieniu Jezus zszedł z góry tam, gdzie było dziewięciu jego uczniów. Gdy zszedł, zobaczył, że uczniowie, którzy mu nie towarzyszyli, byli w tłumie. Nagle ojciec, który przyprowadził opętanego syna, podbiegł do Jezusa i powiedział: Panie, mój syn jest opętany przez ducha i ilekroć go ogarnia, wrzuca go do wody i ognia, aby go zabić. Prosiłem twoich uczniów, aby wypędzili ducha, ale nie mogli. Jeśli możesz coś zrobić, zlituj się nad nami i pomóż nam. Pan natychmiast zganił jego wyznanie. Co masz na myśli, jeśli możesz? Wyznanie ustne jest miarą, według której mierzymy, czy nasza wiara jest prawdziwa, czy fałszywa. Ojciec chłopca wiedział, że Jezus może rozwiązać problem jego syna. Usłyszawszy, że Jezus jest w pobliżu, wyszedł mu na spotkanie, wierząc, że jego syn może zostać uzdrowiony. Kiedy jednak podszedł do Jezusa, powiedział: jeśli możesz coś zrobić, ujawniając swój brak wiary. Jezus nie dokonał żadnego cudu w obliczu tego braku wiary, dlatego podkreślał, że rozwiązaniem jest wyznanie Ojca. Co masz na myśli, jeśli mogę? Dla wierzących wszystko jest możliwe. I zganił go za wyznanie. Na szczęście ojciec po usłyszeniu słów Jezusa zmienił język. Wierzę, pomóż mi w moim braku wiary. Zatem Pan wygnał demona i uzdrowił chłopca. Ta historia uczy nas, że wyznanie wiary jest najważniejsze. Kiedy naprawdę wierzymy w Boże obietnice i wyznajemy to naszymi słowami, widzimy przemianę. Zadaj więc sobie pytanie, jak dzisiaj wygląda twoje wyznanie wiary? W obliczu błędnego wyznania wiary Jezus zganił ojca i nie uzdrowił chłopca, dopóki ten nie okazał skruchy i nie powiedział wierzę. Dopiero wtedy Pan dokonał cudu i uzdrowienia. Podobnie jeśli Pan jest z nami, to, co wydaje się niemożliwe, może stać się możliwe dzięki naszemu wyznaniu wiary. Innym uderzającym przykładem jest kobieta kananejska. Kiedy zwróciła się do Jezusa z prośbą o uzdrowienie swojej opętanej córki, Jezus początkowo powiedział: niedobrze jest zabierać chleb dzieciom i rzucać psom, czyli innymi słowy, nie mogę uzdrowić cudzoziemca takiego jak ty. Być może poczuła się zawstydzona, ale z pokorą i wytrwałością odpowiedziała: to prawda, Panie, jestem cudzoziemką. Jezus głęboko wzruszony powiedział: niewiasto, wielka jest twoja wiara, niech się stanie jak chcesz. Jeszcze chwilę wcześniej Jezus powiedział, że nie wypada zabierać chleba dzieciom i dawać psom. Jednakże słowa kobiety kananejskiej poruszyły serce Jezusa. Bracia, to samo przydarza się nam dzisiaj. Jeśli chcemy doświadczyć świata czwartego wymiaru, musimy mówić językiem wiary. Te historie pokazują, jak ważne jest wyznawanie wiary, które może poruszyć duchowy świat czwartego wymiaru. Bez względu na wielkość twojej wiary, to spowiedź, którą dokonasz, pozwoli, aby cud nastąpił lub został zatrzymany.
Gdyby Pan zganił nas, tak jak zrobił to z kobietą kananejską, pytając, jak ośmieliliśmy się prosić o coś takiego, co byśmy zareagowali? Bracia, są dwie możliwe odpowiedzi. Jeśli nie jesteśmy nauczeni mówić w czwartym wymiarze, odpowiemy jak ojciec opętanego chłopca. Panie, jeśli możesz, pomóż nam. Jeśli możesz, zapewnij mi sukces. Jeśli jednak będziemy zdyscyplinowani, aby mówić w czwartym wymiarze, odpowiemy jak kobieta kananejska, z całkowitą wiarą w Pana, a On powie nam: dobrze, niech się stanie według twojej wiary. To przesunie czwarty wymiar świata, aby rozwiązać nasze problemy. List do Hebrajczyków mówi, że spowiedź powoduje cud. Nie porzucajcie ufności, którą macie. Zostanie sowicie wynagrodzona. Dlatego ufaj z odwagą i autorytetem. Jeśli znasz autorytet i moc tego słowa, postaraj się jeszcze bardziej. Pastor John Newton, kompozytor kilku hymnów, powiedział: na świecie jest wiele elementów, które nas przygnębiają. Jednak słownik wiary nie rozpoznaje słowa depresja. To, co frustruje świat, dla chrześcijanina jest znakiem, że podążają drogą do Boga. Wiara nie polega na wierze w okoliczności czy zmysły, ale na wiarę w Boga. Zatem twój sposób mówienia musi się zmienić. Bóg raduje się, gdy rzeczy, których nie ma, nazywamy tak, jakby już były. Alleluja. Bóg jest Bogiem, który wskrzesza umarłych i powołuje rzeczy, których nie ma, tak jakby już były. Jest oczywiste, że jeśli chcemy chodzić z Bogiem, musimy także wierzyć i mówić jak On. Język wiary ma moc przyciągania czwartego wymiaru. Niezbędne jest rozwinięcie języka czwartego wymiaru, aby przyswoić sobie błogosławieństwa i boskie obietnice na tym duchowym poziomie. Modlitwa jest najskuteczniejszym sposobem rozwijania języka wiary i stanowi fundament duchowości w czwartym wymiarze. Bóg chce, aby nasz język zmienił się poprzez modlitwę, bo w ten sposób otwiera się przed nami świat duchowy. Czas, jaki poświęcasz na wyznawanie języka czwartego wymiaru, jest kluczowy. Zobaczmy, jak możemy rozwinąć ten język w oparciu o czas czasownika. Aby rozwinąć wiarę w czwarty wymiar, należy modlić się w czasie przeszłym. W większości przypadków nasze modlitwy są w czasie przyszłym. Wierzę, że mnie ocalisz. Wierzę, że mnie uzdrowisz. Wierzę, że mnie pobłogosławisz. Dlatego kładziemy nacisk na przyszłość. Nasze prośby zawsze dotyczą przyszłości. Dzisiaj, jutro i następnego dnia, aż do chwili, gdy zostaniemy pochowani. Mówimy, wiem, że mnie pobłogosławisz. Jednak modlitwie w czasie przyszłym towarzyszy niepewność, ponieważ sama przyszłość jest niepewna. Jeśli chcesz rozwinąć język czwartego wymiaru, nie używaj czasu przyszłego. Większość Bożych darów i błogosławieństw została już nam dana w Chrystusie Jezusie, dlatego musimy modlić się w czasie przeszłym.
Prowadzimy bitwę, w której już jesteśmy więcej niż zwycięzcami. Ogłoście to, co wydarzyło się dwa tysiące lat temu. Twoja modlitwa powinna wyglądać tak. Bóg przebaczył moje grzechy dwa tysiące lat temu, więc wierzę, że mi przebaczono. Przez rany Jezusa dwa tysiące lat temu zostałam uzdrowiona. Bóg pobłogosławił mnie dwa tysiące lat temu, więc jestem błogosławiony. Pan umarł i zmartwychwstał dwa tysiące lat temu, dlatego przez Niego wierzę, że umarłem i zmartwychwstałem. Szatan nie może debatować nad czymś, co już się wydarzyło. Jednakże jeśli chodzi o przyszłość, niepokoi nas, mówiąc, że nie powinniśmy marzyć, prosząc o coś w modlitwie. Szepcze nam do ucha, że nie osiągniemy tego, o co prosimy. Jednak w sprawie czegoś, co już się wydarzyło, milczy. Nie może wprowadzić w nasze serca myśli zwątpienia. Dlatego naszą modlitwą powinno być: pokaż mi, czego dokonałeś na krzyżu. Biblia opisuje fakt, który podkreśla modlitwę w czasie przeszłym. Spójrzmy na historię Jonasza, rozdział drugi, wersety szósty i siódmy. Ale Ty wyprowadziłeś moje życie z grobu, Panie Boże mój. Gdy życie moje słabło, wspomniałem na Ciebie, Panie, i modlitwa moja wzniosła się do Ciebie, do Twojej świętej świątyni. Jonasz wciąż znajdował się w środku wielkiej ryby, nie został jeszcze wyrzucony na suchy ląd. Zauważ jednak, że jego modlitwa nie była w czasie przyszłym ani teraźniejszym, ale w czasie przeszłym. Fakt, że powiedział: wyprowadziłeś moje życie z grobu, sugeruje, że używał języka wiary czterowymiarowej. Wyznanie Jonasza sprawiło, że powiedział przyniosłeś, a nie przyniesiesz lub przynosisz. Módlcie się, bracia, w czasie przeszłym, uwolnijcie świat czwartego wymiaru poprzez wyznanie wiary i powiedzcie: jestem jak Jonasz, wewnątrz dużej ryby, ale Bóg już mnie uratował, Bóg wysłuchał moich próśb. Szatan nie może wzbudzić w nas wątpliwości. Jonasz otrzymał odpowiedź od Boga poprzez modlitwę w czasie przeszłym. Przyjmij wiarą to, co Bóg uczynił w Chrystusie Jezusie, uwierz, że to już się wydarzyło i wyznaj to, aby teraz mogło się to objawić w twoim życiu. To jest uwolnienie cudu poprzez autorytet czterowymiarowego języka wiary. Nie powinniśmy patrzeć w przyszłość ani teraźniejszość, ale modlić się mówiąc: daj mi to, co już osiągnąłeś. dziewięćdziesiąt procent Bożych obietnic już się spełniło, tylko dziesięć procent dotyczy przyszłości. Zatem złożone już Boże obietnice należą do nas. Modlitwa w czasie przeszłym jest wyznaniem, które rozwiewa nasze wątpliwości.
Bracia moi, jeśli chcecie rozwinąć język modlitwy, przyjmijcie, że to, o co prosicie, zostało już wam dane. Następnym krokiem jest wyznanie przez wiarę tego, czego jeszcze nie ma, tak jakby już było, wierząc w Boga, który to, czego nie ma, nazywa tak, jakby już było. Jak jasno wynika z jedenastego rozdziału listu do Hebrajczyków, wiara to zdolność dostrzeżenia boskiej obietnicy, która jeszcze się nie objawiła. Wiemy, że wszystko współdziała ku dobremu, jednak pomiędzy Bożą obietnicą a rzeczywistością jest przepaść. Dlatego powinniśmy wyznawać wiarę przez wiarę. Wyznanie wiary łączy Bożą obietnicę z rzeczywistością i ma moc przyciągania Bożego błogosławieństwa i obietnicy. Oto tajemnica siły wiary i wyznania słów czwartego wymiaru. Konieczne jest osiągnięcie zwycięstwa w bitwie, która została już wygrana. Bóg przebaczył nasze grzechy w Chrystusie Jezusie i przygotował dla nas to, co najlepsze. Jezus wziął na krzyż nasze przekleństwa, choroby, grzechy, ubóstwo i słabość, osiągając zwycięstwo nad tym wszystkim. W życiu spotykamy się z udrękami i niepokojami, ale Jezus już je wszystkie przezwyciężył. Kto w to wierzy, nie musi się bać ani zamartwiać w walce z wrogiem. Wręcz przeciwnie, musimy działać i mówić jak zwycięscy ludzie, nawet pośród problemów i nieszczęść. Trzeba działać i podejmować decyzje tak, jakbyśmy już odnieśli zwycięstwo. W przeciwnym razie spowiedź bez wiary nie będzie miała mocy. Chińskie przysłowie mówi, jeśli naprawdę wierzysz, strzała przebije skałę. Prawdziwa wiara ma moc w obliczu wszelkich trudności i przeciwności losu. Drogi Boże, zwracamy się do Ciebie z wdzięcznymi sercami o zwycięstwo, które zostało już zapewnione w Chrystusie Jezusie. Uznajemy, że w Nim znajdujemy przebaczenie naszych grzechów i obietnicę tego, co najlepsze, jakie dla nas przygotowałeś. Na krzyżu Jezus wziął na siebie nasze ciężary, przekleństwa, choroby, grzechy, ubóstwo i słabości i odniósł zwycięstwo nad nimi wszystkimi. Chociaż w życiu spotykamy się z udrękami i zamętem, wiemy, że Jezus wszystko już zwyciężył. Dziękujemy Ci, Panie, że dałeś nam tę pewność. Ufając Twojej mocy i obietnicom, nie musimy się bać ani niepokoić w walce z wrogiem. Pomaga nam działać i mówić jak zwycięscy ludzie, nawet pośród problemów i nieszczęść, które mogą pojawić się w naszym życiu. Niech nasza wiara w zwycięstwo Jezusa pozwoli nam stawić czoła każdemu wyzwaniu z odwagą i ufnością w Twoją odkupieńczą moc. Niech Twój Duch Święty nas prowadzi i umacnia w tej już wygranej bitwie. Prosimy również, Panie, abyś wysłuchał i odpowiedział na prośby pozostawione w komentarzach do tego filmu. Znasz potrzeby i pragnienia każdego serca i ufamy, że w każdej sytuacji będziesz postępował zgodnie ze swoją doskonałą wolą. W imieniu Jezusa modlimy się.
Amen. Udostępnij ten błogosławiony film, aby mógł poruszyć i pomóc innym takim jak ty i ja. Czy chcesz wejść jeszcze głębiej w wiarę i modlitwę? Pobierz nasz ekskluzywny e-book o tym, jak już dziś wzmocnić swoją duchowość. Link znajduje się w komentarzu poniżej. Nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Z całego serca dziękuję za przynależność do naszej wspólnoty wiary. Jeśli chcesz jeszcze bardziej wesprzeć nasz kanał, rozważ zostanie członkiem naszego kanału. Zostawiam tutaj jeszcze dwa filmy, abyście mogli kontynuować swoją duchową podróż i wzrost w wierze. Dziękuję i niech Bóg wam wszystkim błogosławi. Do później.